Bardzo ważną rolę w rozumieniu wyzwań, jakie czekają przed osobami, które wchodzą w związek dwukulturowy, jest perspektywa płci. Ona będzie wiele razy w toku budowania wspólnego życia przez parę dawać o sobie znać. Po pierwsze, to co widzą Państwo za mną, to fragment analizy danych bardzo dużego badania psychologiczno-socjologicznego, które prowadziliśmy przez ostatnie 4 lata w Uniwersytecie Gdańskim, Towards Gender Harmony, badania, które przyglądało się w perspektywie porównawczej wzorcom męskości i kobiecości w różnych krajach. Badaliśmy przede wszystkim młodych ludzi, ich oczekiwania wobec tego, jak mogą realizować się w obrębie własnej męskości bądź kobiecości, ale także jakie oczekiwania mają wobec innej płci bądź wobec przedstawicieli tej samej płci, w zależności od tego, w jakich kulturach mieszkają. I tu wydaje nam się, że świat gna do przodu, że nowe formy życia rodzinnego, niepodobne do siebie, jeśli chodzi o chronologię i średnie wieku, sytuację różnych zmian w naszym życiu. Coraz wolniej wchodzimy w dorosłość, nie zawsze jest tam potrzebne do tego mieszkanie, czy praca, czy rodzina, mąż, żona, dzieci. Z drugiej strony w perspektywie globalnej widać, że bardzo silnie mamy zinternalizowane w procesie socjalizacji wykształcone poczucie tego, co to znaczy być prawdziwym mężczyzną, co to znaczy być prawdziwą kobietą. I gdzieś te oczekiwania co do codzienności życia we dwoje będą się w życiu pary przewijać. No, po pierwsze, zamieszkiwanie wspólne, razem, budowanie związku i moment, w którym staramy się podzielić obowiązki domowe. Średnie są dosyć brutalne. Kobiety średnio na świecie wykonują około 5,5 godzin prac domowych więcej w tygodniu niż mężczyźni. Niemniej, w zależności od tego, z jakim kapitałem spotkamy się, jakie wychowanie otrzymaliśmy, jaką edukację także równościową wchodząc w związek mamy za sobą, możemy spotkać się z propozycjami równego traktowania siebie nawzajem w związku, tworzenia par dwóch karier, równego dzielenia się tak opieką nad dziećmi, jak opieką Tak, wykonywaniem obowiązków domowych. No i przede wszystkim możemy mieć takie oczekiwania. Bardzo dużo kobiet dziś współcześnie z wyższym wykształceniem, ale i nie tylko, widzi, że można związek ułożyć sobie inaczej niż miało to miejsce i w ich domach. I takie oczekiwania ma co do tego, żeby partner, a później mąż pomagał, ale nie tylko pomagał, był współodpowiedzialny, uczestniczył w wychowywaniu dzieci i w realizowaniu prac domowych. Różnie to wygląda. Czasem gdzieś między kulturą znajduje się takie argumentowanie tego, że ja nie umiem, nie wiem, u mnie w domu tak nie było. I utrudnia to budowanie życia na takich równych prawach ze względu na to, że szczególnie mężczyźni, ale także i kobiety mogą czuć się dodatkowo inaczej, mocniej, surowiej oceniani przez swoich bliskich, znajomych, przez osoby, które są z ich kultury. I tu niektóre państwa wychodzą ze wsparciem, pokazują wzorce, pokazują takie wzorce ojca czy mamy, dają rozwiązania w postaci na przykład obecnej w Stanach i w niektórych państwach zachodniej Europy kwoty ojcowskiej, czyli ilości tygodni urlopu rodzicielskiego, który jeżeli nie zostanie przez tatę wykorzystany, to przepada. Bardzo zróżnicowane mamy długości urlopów dla ojców, matek, tych wspólnych, którymi możemy się podzielić. Bardzo dużo jest w tym zmian i pewnych tradycji i wzorców, których nie widać, gdy jedziemy do nowego kraju. Tam zawsze wydaje nam się, że wszystko będzie podobnie. To samo z przedszkolami. Od różnego wieku dzieci do przedszkola w różnych krajach się udają. Od różnego wieku obowiązkowe jest nauczanie w szkole podstawowej, czy panuje obowiązek nauczania. To też kolejny taki próg, kolejny moment, w którym decyzje mogą mieć nie tylko taki charakter trudności dogadania się między kulturami, jak w przypadku na przykład nadawania imienia, jak w przypadku zostawiania sobie bądź nie nazwiska, które ma się z domu, czy wyboru nazwisk dla dzieci, ale które po prostu dyktowane są przez państwo. Ono ma jakąś wizję w swoim systemie tego, jak powinno dzieci się wychowywać, ile czasu powinny spędzać na dworze, czy powinny mieć obowiązek nauki. To wszystko powoduje, że możemy to, co takie obecne, czy bardzo dla danej kultury jasne, oczywiste, będzie budowało trudności w przyzwyczajeniu się do tego i odbieraniu tego jako rzeczywiście dobre dla mnie, czy jako rzeczywiście dobrze o mnie świadczące. Taki przykład w Polsce dosyć znany, Przykład, wzorzec, z którym usiłują młode mamy dziś coraz bardziej walczyć, występować też przeciw niemu, wszechpoświęcającej się, pracującej zarówno zawodowo, jak i bardzo związanej z opieką nad dziećmi, matki Polki, takiej, która wiecznie jest zmęczona i nigdy nie jest oceniona na bardzo dobrą ocenę. Ona rzeczywiście może mieć problem z tym, jak być taką perfekcyjną mamą w innym kraju, bo oczekiwania co do macierzyństwa, rodzicielstwa, odgrywania tych ról w przestrzeni publicznej mogą być zupełnie inne. To samo z mężczyznami. Pamiętam takie badania projektu Par Migration Navigator, który prowadziliśmy, śledząc losy polskich migrantów wyjeżdżających do Norwegii. Chcieliśmy zobaczyć, czy mimo takiego tradycyjnego wychowania i socjalizacji polscy ojcowie będą korzystali z rozwiązań systemowych i będą brać urlopy rodzicielskie i zostawać z dziećmi w domu, czy brać zwolnienia, gdy dzieci są chore. I rzeczywiście, mimo że podejrzewaliśmy, że tak może być, nasze zdziwienie takie badawcze było dosyć duże. Oni patrzyli, jak robią inni mieszkańcy Norwegii, nie tylko Norwegowie, także migranci, którzy tam przyjechali i stosowali się do rozwiązań, bo wierzyli, że te są dla dzieci najlepsze, że te najlepsze są dla związku, dla pary. Korzystali z porad i doradztwa rodzinnego, czy bezpośrednio, czy pośrednio dzięki temu, że mogli się z tym spotkać, spotykając osoby pomagające rodzinom, ten welfare state, czyli państwo opiekuńcze w krajach skandynawskich, dużo bliżej rodziny jest i więcej ma tak jakby czasu, żeby takie rozwiązania pokazywać. Natomiast na pewno nie dla wszystkich migrantów jest to od razu wygodne. Mężczyźni mogą czuć taki efekt zagrożenia męskości, tego, że zostanie to skrytykowane przez ich kolegów, kuzynów, tych, którzy zostali w kraju pochodzenia, że będzie wywierana na nich presja, że robią coś niemęskiego, że robią coś, które przekracza granice płci. Tak samo to samo może spotkać kobiety, które angażując się w rozwijanie kariery, w życie zawodowe, czy takie, które na przykład decydują się na samodzielne macierzyństwo i wychowują dzieci same, bądź w opiece naprzemiennej, wybierając inne rozwiązania niż te większościowe w Polsce, mogą ryzykować nie tylko trudny czas, nie tylko trudności związane z tym, że to, aby godzić życie domowe, codzienne pomiędzy kilkoma domami i osobami, to do tego ocena ta zewnętrzna, rodzinna, społeczna będzie nie lada wyzwaniem. Tu też pomoc mogą dostarczać kompetentne osoby, które w danym państwie wiedzę na temat tego, jak działać, jakie obowiązki mają rodzice, jeśli chodzi o opiekę nad dziećmi, jak organizować opiekę naprzemienną, czy jak organizować życie monoparentalne, życie samodzielnych rodziców. Po taką pomoc warto się udać i w ten sposób warto się dokształcić, aby nie uczyć się jedynie na własnych błędach.